Elo, elo, trzy, dwa, jeden, zero. Pozdrawiam wszystkich w sobotę. Dzisiaj Wam pokażę sezon kurek, wiadomo, wakacje, lipiec. Dzisiaj Wam pokażę, jak przygotować kurki na szybkiego. Oczywiście płuczemy pod bieżącą wodą. Patrzymy, no to zbierane bez, bez piasku, także wszystko super. Następnie przygotowujemy, tutaj już mam przygotowane cebulka. Jak widzicie, cebulkę kroimy, ją do, doprowadzamy do zrumienienia. Jak zaczyna się rumienić, wtedy wrzucamy dopiero, wtedy dopiero wrzucamy kureczki. Z kurkami to jest tak, pokażę Wam, jaki mam w tym, w tym dzisiaj w, y, sort. U babci Leokadii, nieopodal domu, wychodzi się na pół godziny, pełno kurek. No nie zawsze w lipcu one występują, ale teraz są piękne, rano zbierane. Część idzie do lodówki. Pamiętajcie jedną rzecz. Z kurkami jest tak, że mogą być czasami gorzkie. Kiedy są gorzkie, już wiele razy o tym pisałem. Czasem przy przemrożeniu też są gorzkie, dlatego warto jest blanszować. Dawać, jeżeli macie spożyć jutro na przykład do jajecznicy, to proponuję przebrać, nie myć, tylko bezpośrednio przed spożyciem bierzemy i płuczemy. Do lodóweczki, nawet ich nie mrozimy. Tak to mniej więcej wygląda. Zaraz pokażę, jak będą po usmażeniu i w trakcie smażenia. Tu na stanowisku mamy już oczywiście cebulka zaczyna. Najpierw, tak jak mówiłem, najpierw rumienimy cebulkę, później kureczki tutaj już mamy odsączone z wody. Nie stosujemy za wielu przypraw, dlatego że kurki, pieprznik inaczej jadalny, to jest rewelacyjne sama w sobie. Ja tutaj będę robił prostą potrawę oczywiście. Pokażę, skupię się tylko na samych kurkach. Pamiętajcie, że w knajpie często jak zamawiacie w kurki na przykład z wołowiną czy z wieprzowiną, jakiś rumsztyk czy coś w kurkach, sos, sos kurkowy, to zawsze zadajcie pytanie kucharzowi na samym wstępie, czy kurki będą y, słodkie, czy będą gorzkawe, czy gorzkie, bo jeżeli będą gorzkie, to szkoda płacić. Ja zawsze zadaję takie pytanie, żeby nie było nieporozumień, bo w restauracjach mają różne produkty, nawet w tych lepszych. Często są wielokrotnie mrożone i rzadko kiedy, na pewno gdzieś u babci zjecie lepsze kureczki niż w knajpie, bo w knajpie chcą nas naciągnąć na hajs, a my się nie dajemy. Nie, no bo to też kwestia jest nie sztuka wydać pieniądze, tylko trzeba zjeść. Jesteśmy smakoszami. Tu widzicie, już się cebulka nam zarumienia, a jeśli się zarumienia, to znaczy, że za chwilę będziemy mogli już dać, wrzucić kureczkę. Tu jedną już wrzucę, żeby coś się działo.
Kurki mają to do siebie, że nie wymagają zbyt dużej obróbki temperaturowej, termicznej. Jest to grzyb, który może być tylko nawet zblanszowany i nadaje się do spożycia. Jeśli chodzi o przepisy w ogóle sanitarno-epidemiologiczne, to kwestia jest taka, że kurek się nie powinno dawać dzieciom, to jak w ogóle z grzybami należy uważać, no bo wiadomo, grzyby są ciężko strawne, ale w życiu, ponieważ kierujemy się w życiu smakiem, to jest tak, jak już mówiłem na wstępie. Ja mam zasadę, że nie kroję kurek, tylko robię właśnie tego typu kureczki na patelkę. Bardzo dobre. Oczywiście w zanadrzu yy, mam trochę Beaujolais. Nie jest jego dużo, ale troszkę podleję minimalnie. Czerwonego Beaujolais minimalnie się podleje. To jest wtedy o wiele lepsze. Możecie też podlać białym winem. Jest taki dodatkowy walor smakowy. Nie za dużo oczywiście. Pamiętajcie, alkohol odparuje, także młodzież też może to spożywać. Tutaj prosiłbym przykrywkę, jeśli jest, bo to je trzeba troszeczkę poddusić. O, i teraz widzicie, podduszone są. I za chwilę Wam pokażę za jakiś czas, co z nimi się dzieje. I mija właśnie około pięć, osiem minut dokładnie. osiem minut, tak patrzyłem na, na zegareczek. I w związku z tym, tak to już wygląda, to są już gotowe do konsumpcji. Pamiętajcie, teraz mamy tutaj sos taki, ten sos będzie odlany, bo to jest y, po prostu y, taka praca na dwie ręce. Część idzie z jajecznicą, ci co chcą z jajeczkami w domu, a część idzie do spaghetti. Tutaj zaraz będzie wrzucane spaghetti i to do sosu będzie. Także tutaj do spaghetti, a tutaj zaraz do jajek. Także część odkładamy i zaraz Wam pokażę, jak mniej więcej jajecznica będzie wyglądała. I pamiętajcie, nigdy za długo nie obrabiajcie, bo się wytrącają goryczki w tych grzybach, w pieprzniku jadalnym. Siema. I teraz tak, widzicie, tu powstaje jajecznica, a tutaj będzie spaghetti. Także osobne kureczki. Kurki bierzecie w rękę.
Dobra. No i tutaj mamy spaghetti na jednym talerzu. Kureczki z jajeczkiem. Elo, elo. trzy, dwa, jeden, zero. Smacznego. Elo, elo, trzy, dwa, jeden, zero. Tu jeszcze dzisiaj Wam pokażę taki dodatek typowo o kurkach, czyli o pieprzniku jadalnym. Ustawimy ostrość. O, jak wygląda kurka. Pamiętajcie, że kurka nie ma tak zwanych blaszek, chociaż to tak wygląda. Niektórzy mówią, że to są słupki. Pokażę Wam, jak się, jak się zachowują. Jest grzybem raczej kruchym. Widzicie, jak wygląda mała kurka. To też to wszystko zależy. Zazwyczaj wygląda tak, ale są też znacznie, znacznie mniejsze. Pamiętajcie, że małe grzyby, jeśli są małe, to nie powinniśmy, jeśli mamy podejrzenia co do oryginalności, co, co do tego, czy to jest grzyb jadalny, to lepiej go nie wziąć, bo chyba najgorzej, jeżeli to miałaby być potrawa zjedzona po raz ostatni. W następnym wejściu Wam pokażę, kiedyś już o tym mówiłem, inne rośliny tutaj w mojej oranżerii, jakie są, ale to dopiero za jakiś czas. Także jeśli chodzi o kurki, to pamiętajcie, zbierajcie najlepiej. Najlepiej na grzyby wyjeżdżać z osobą, która, która się bardzo dobrze zna na grzybach. Wtedy na zasadzie obserwacji bardzo szybko się nauczymy też rozpoznawania miejsc, gdzie takie grzyby występują.
Kurki występują w sumie od czerwca, ale tak intensywnie to w lipcu, jeżeli są deszcze. Teraz akurat ten lipiec jest charakterystyczny, bo ma bardzo dużo deszczy w ciągu dnia i jest też słońce, także są bardzo dobre warunki do tego, żeby takie grzyby rosły. Oczywiście <clears throat> kwestia jest zawsze sporna, jeśli chodzi o smaki. Niektórzy mówią, że, że kurki mają najlepszy smak. Ja lubię też y, oczywiście podgrzybki i stwierdzam, że prawdziwki na przykład są jakby na trzecim czy na czwartym miejscu, bo tu jeszcze chciałem powiedzieć, że bardzo lubię rydze. Z rydzami tam zrobiłem kiedyś film. E, oczywiście jest kilka rodzajów rydzy, czy rydzów, ale kurki to są takie grzyby pewne. Zazwyczaj można je tylko w sumie pomylić z lisówką chyba, ale lisówki są znacznie mniejsze i takie suche, bardzo elastyczne, trudno łamliwe. Natomiast kurki, pamiętajcie, wyglądają tak, jak tutaj Wam pokazuję. Mogą być bardziej pomarańczowe, bardziej żółte, nieraz prawie białe, to zależy chyba też od podłoża. Są kruche, w przełamie tak wyglądają, są takie charakterystyczne. No i bardzo łatwo, pięć minut na masełku z cebulką. Najpierw róbcie cebulkę, później, później się wrzuca kurki, jak tak lekko klapną, tak lekko zmienią barwę na taką brązowo, rudo-brązową, wtedy są gotowe do konsumpcji i to zazwyczaj jest po pięciu minutach. Nigdy nie, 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 nie róbcie tak, że długo, długo gotować kurki, bo wtedy będą gorzkie. Serdeczności, pozdrowienia, elo, elo, trzy, dwa, jeden, zero. Smacznego.